Czy zdarzyło ci się pomylić taktykę na meczu?
Pomylić taktykę, czyli zrobić coś innego.
Wykonać coś zupełnie niż
Tak, oczywiście, myślę,
dwa razy na set, na luzie, <laughs> ale mówię to o sobie.
że tak, zdarza się. Zdarza się, no mimo tego, że się przygotowujemy, no to tyle się dzieje na boisku, tyle różnych opcji, rozegrania akcji, tego wszystkiego, jak mamy stać w obronie, jak mamy się ustawiać w bloku jest, że no zapamiętać wszystko i zrobić tak, jak było przygotowane. No tak naprawdę się nie da.
No nie, nie. To nasze swobodne przemieszczanie się po boisku jest często bardzo mocno zaplanowane i jak coś nie wychodzi, to najczęściej właśnie jest taki błąd. Techniczne też się zdarzają, ale taki taktyczny i... No cóż, to jest chyba taki moment, kiedy właśnie trener się najbardziej denerwuje. Bo kiedy zaatakujesz w aut, kiedy popełnisz jakiś taki błąd techniczny, źle odbijesz piłkę, no to jeszcze jest do wybaczenia, to każdemu się zdarza, natomiast jeżeli ktoś nie stoi w tym miejscu, w którym powinien, albo nie skacze w ten sposób, w jaki powinien, no trener lubi się denerwować na to.
Twój ulubiony rytuał przed meczem? Trzy kawki.
Trzy kawki. Nie, lubię sobie ostatnio taki, w tym sezonie coś takiego sobie robiłem, że lubię sobie wyjść przed samym tym momentem, kiedy się zbieramy w szatni, zanim to lubię sobie wyjść, trochę sobie pospacerować, pomyśleć, jaki mecz nas czeka, co mam zrobić na boisku, trochę tak sobie, nie tyle zwizualizować, co po prostu trochę przygotować się, może nawet zwizualizować trochę w głowie to, co nas za chwilę czeka i bardzo dobrze mi to działało. I to jest taki najnowszy jakiś mój rytuał. Czy rytuał, taki sposób na przygotowanie się. Tyle. Nie interesuje mnie twój bo już wszyscy wiemy. Masz ich milion i zmieniasz co chwilę, także musimy wygrywać, żebyś miał jeden swój ulubiony. Nie, a jak powiesz, że ja, to wychodzę stąd. Czy masz swój ulubiony blok w karierze? Monster block.
Mam, ale no też mi tak.
Monster block. Nie no dawaj, no ktoś się obrazi, ktoś się obrazi.
Mimo że to nie było na jakimś z reprezentacji, no był to ważny blok, pamiętam. Najważniejszy, no ulubiony. Nie był najbardziej spektakularny, ale w finale Ligi Mistrzów w Turynie 13, nie.
Forniego tam czy?
A Forniego to bym od razu powiedział, ale nie. Clevenot na lewym. Był tiebreak 13-12, prowadziliśmy. Jastrzębie miało freeballa i no i udało mi się złapać. No to taki najważniejszy blok, no nie był jakiś super spektakularny, to
No nie, no nie, jest no nie, w ogóle nie był spektakularny. Jakbym kogoś zablokował w tiebreaku w finale Ligi Mistrzów, to nie, w ogóle.
Czy czujesz się bardziej liderem, czy zespołowym wsparciem?
No, chciałbym być i tym, i tym, ale chyba z biegiem lat bliżej mi do lidera niż... Zawsze uważałem się za taką empatyczną osobę, która potrafi pomóc, tam podejść, poklepać kogoś po plecach, ale nie można być... Nie, ciężko jest zachować właśnie taką bezstronność.
Mhm.
Czy ciężko być tak po środku, być i liderem, który czasem musi powiedzieć coś, a jakieś coś mocniejszego, i być też tym wsparciem, więc chyba jeżeli miałbym wybierać tylko z tych dwóch rzeczy, no to trochę bliżej mi do lidera.
Ale w innej roli też byś się chyba odnalazł. Jakbyś miał kogoś, kto jest kogoś innego, kto przejmie tą rolę, to bez problemu.
Tak, zdecydowanie. A mam takie wrażenie, nie wiem, że i to jak, jeżeli to nie jest prawda, to możesz mi powiedzieć, że w tym sezonie naprawdę pod tym względem się zmieniłeś. Że jakby zrobiłeś taki krok do przodu jako właśnie lider.
Mm. Hmm.
Bo nie czułeś tego?
Nie wiem, ja tego nie czuję. Ja zawsze się lepiej czułem w takiej roli wspierającego i zawsze chciałem mieć kogoś, kto będzie takim liderem, właśnie jak ty jesteś na boisku, jak był Olek w tych poprzednich latach i to było zawsze dla mnie bardziej komfortowe.
Mhm. Mhm.
No ale czasami właśnie sytuacje wymuszają to, że dla dobra drużyny trzeba się trochę zmienić. Ja nie wiem, czy mi to wyszło. Jeśli mówisz, że mi to wyszło, no to się cieszę, no ale też sobie zdaję sprawę, że raczej do takiego poziomu waszego to no szybko, szybko nie dojdę, a może i nigdy.
Nie, myślę, że nie tak dużo ci brakuje, a właśnie bardziej chyba sytuacja, w jakiej do tej pory byłeś. Tak przynajmniej z mojej perspektywy to wygląda, bo ja na przykład czułem w tym sezonie dużą zmianę, taką bardzo na plus i myślę, że dużo chłopaków by to potwierdziło. Także
Jak ci powiedziałem, że cię nie słucham.
między innymi.
O, a gdybyś miał zagrać w filmie, to jakim?
Nie wiem, kurczę, dobre pytanie. Może... Nie, no wiadomo, że w jakimś takim, kurde, marvelowskim, coś takiego, żeby nie, myślę, że okej, nie mówię, że żeby zagrać w filmie marvelowskim nie trzeba być dobrym aktorem, ale myślę, że jakbym miał się rozpłakać na zawołanie <laughs> albo nie wiem, kogoś rozbawiać w komedii, to mogło być średnio. A no, jakiś takiego superbohatera, mieć supermoce i zobaczyć to potem na ekranie, jak to wszystko jakby wygląda już takie po obróbce graficznej, to mogło być fajne.
Aha.
Zresztą jest fajnie, jakbym mógł sobie wybrać jakąś taką supermoc, którą mam, nie?
Mhm.
Ale nie dopytuj mnie jaką. Dobra. A ty?
Ojej, nie wiem. Też chyba w czymś takim, tylko chciałbym taki zły charakter zagrać. A moglibyśmy zagrać razem. Ty byś był super bohaterem, a ja bym takim złolem.
Nie, zawsze właśnie złol jest łysy i taki. Tak. <laughs> Złol jest łysy i ma kota na kolana i go głaszcze, tak. To jest, nie, to bardziej do mnie pasuje. Ale
Ale
Kurde, dobra odpowiedź. Jaki sport uprawiałbyś, gdyby nie siatkówka?
W ping-ponga bym grał, właśnie. <laughs> Tak.
<laughs> Nie, no tak.
No nie wiem, czy mam olej. Nie. Jakby ten sezon podbudował moją pewność siebie. Czasami gramy w szatni i no, jest okej.
Tak, Marcin jest niezłym ping-pongistą.
<laughs> Nie, żartuję. W koszykówkę zaczynałem grać i chyba bym został przy tym. Może nie przez to, że jakoś bardzo, bardzo lubię ten sport, ale to był taki oczywisty wybór na początku. Albo siatkówka, albo koszykówka, więc pewnie skończyłoby się na koszykówce. A ty? Pływanie?
Nie masz szans. To jest najgorsze chyba co najgorsza kara dla mnie to jeśli pływać. Nie lubię bardzo. Nie wiem, no w tym sezonie wróciliśmy do takich, co było dla mnie dosyć dużym zaskoczeniem, że jeszcze się to robi na treningach, graliśmy w nogę. Nie śmiej się.
No nie, ale ja piłkarzem. <laughs>
<laughs> Ja widzę tam potencjał, naprawdę.
No dobra.
Na dziewiątce, na szpicy, tą moją długą nogę bym dokładał. Myślę, że tak to by się na pewno wydarzyło. Nie dyskutujmy o tym.
Nie dyskutuję. Nie będę drążył.
Ja tak to czuję. Nie niż moich marzeń.
Kto z nas częściej zasypia w autobusie? <laughs> A ty nie wiesz co.
<laughs> A to można powiedzieć? Czy to jest legalne przewożenie ludzi tam, kiedy podróżujemy?
No wydaje mi się, że po to jest, tak.
Musicie to sprawdzić, czy to jest legalne. Jeżeli nie wiecie, to każdy <laughs> autobus ma taką przestrzeń, gdzie kierowca może się położyć i przespać, kiedy jest na postoju.
Ale...
Więc tą przestrzeń okupuje Marcin. I wsiada tam w pierwszych 10 minutach podróży i wychodzi stamtąd jak nie powiem kto z...
Tak, ale jest bardzo wygodnie, tak.
<laughs> Tak.
Jak ktoś nie ma klaustrofobii, to polecam.
Tak, ja bym tam nie wytrzymał zdecydowanie, bo jest ciasno, ale myślę, że zdecydowanie ty.
Tak.
Ty.
Ale ja nie śpię tam.
Nie śpisz tam? Znaczy my nie wiemy, co ty tam robisz. Jest cicho w każdym razie, nie dobiegają żadne hałasy stamtąd.
Czytam książkę.
Najlepsza przekąska z Orlenu.
Najlepsza przekąska z Orlenu.
No stary, no przecież jest tylko jedna prawidłowa.
Jest tam taki kącik zdrowych. <laughs>
Nie. To jest tylko jedna prawilna przekąska na Orlenie.
No hot dog, tak.
No dokładnie.
No nie jem za często, ale...
Thousand Islands, ketchup, musztarda.
Ketchup musztarda, kabanos.
Ketchup, musztarda. Ketchup, team ketchup, zdecydowanie.
Tak?
Kabanos?
Kabanos.
Tylko parówka, to musi być tak, takie najbardziej, nie chcę powiedzieć, no,
Tak? Parówka, ketchup? Takie proste? Najprostsze. I jeszcze bułka pszenna, taka zwykła.
typowe polskie śniadanko, tak.
Ojejku.
Czyli, no.
Jaki serial ostatnio oglądałeś?
Rozdzielenie na Apple TV, bo teraz wyszedł drugi, znaczy teraz. No, ja tak oglądam, bo ja jestem z tych, co muszą mieć cały sezon już. Nie lubię jak oglądać tydzień po tygodniu, więc czekałem, czekałem. Rozdzielenie Apple TV, polecam to każdemu, nikt tego nigdy nie obejrzy, wy pewnie też nie. To jest taki mój challenge, naprawdę fajny serial, polecam. A ty?
Ja skończyłem Biały Lotos, trzeci sezon.
Kurde, okej.
Okej. No i The Office po raz 15 też ostatnio.
Klasyczek, klasyczek zdecydowanie.
To polecam.
Masz dwie. Która jest twoja ulubiona? Zagrywka flot czy rotacyjna? <laughs>
Flot i skrót jeszcze.
Flot.
Jak to wpadnie, to jestem najszczęśliwszym siatkarzem na świecie.
Flot i... Ale...
Naprawdę to jest chyba najbardziej satysfakcjonujące zagranie w siatkówce.
No. Ale poczekaj, poczekaj, właśnie mam takie pytanie dodatkowe.
Flot jeszcze jak się trzech zderzy i <laughs> co tak.
Wolisz, zagrywasz skróta i jest i piłka wpada między nich, czy zagrywasz skróta, no i najczęściej, przepraszam, środkowy składa się do tego i robi brzdęk i mu ucieka.
Nie, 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 nie.
To jak moja, moja i robią krok do tyłu.
To zdecydowanie jak trzech biegnie, wszyscy krzyczą, są gotowi, że przyjmują i w ostatnim momencie. No nie zdarza się zbyt często, ale jest to satysfakcjonujące, tak.
I jest to bardzo wkurzające, jeżeli ktoś jest w stanie nam.
I bardzo wkurzające. A ja że lubię wkurzać. Kto z drużyny pije najwięcej kawy?
Trener Gianni. Trener Gianni i chwali się tym. No ale jeżeli to byłby ktoś inny niż Włoch, to byłoby z nim coś nie tak.
A ile on pije?
Z tego, co mi mówił, to w okolicach 7-8 dziennie. 8 espresso, bo oni piją tylko espresso.
Aha.
Ja jednak zostanę przy moich 3 rano i potem z mleczkiem na Orlenie. Cóż, mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. My na pewno. Ladies and gentlemen, for the next episode, two Americans will join us, so please watch it. And dzięki, Marcin.
Thank you bardzo.
Dzięki.
Do usłyszenia.